Cześć, witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Kolorowy Ptaszek. Moi kochani, zanim zaczniemy, to muszę, <laughs> słuchajcie, włączyć koler. Mam nadzieję, że wam nie będzie przeszkadzał, staram się go ustawić jak najciszej, ale nie jestem w stanie nagrywać bez powietrza. Mam otwarte okna, bo w zamkniętych bym się udusiła. Jest dzisiaj dwadzieścia dziewięć stopni w tym momencie, a jest godzina dwudziesta pięćdziesiąt sześć. Rozumiecie, to jest masakra. Mam nadzieję, że delikatny szum nie będzie wam przeszkadzał. Swoją drogą tutaj sąsiedzi też wyszli sobie na ogród i słyszę cały czas ich rozmowę <laughs> i mogę się skupić. Także wszystko jest dzisiaj przeciwko, przeciwko po prostu nagrywaniu naszemu. Kochani, pomijając już te problemy techniczne, mam nadzieję, że i tak ten film będzie wam się przyjemnie oglądało i że miło ze mną spędzicie czas. Oczywiście przypominam, moi drodzy, o subskrypcji tego kanału. Jest nas już przeszło tysiąc, bardzo wam dziękuję. Jestem wzruszona, bo chyba o tym nie mówiłam. Dziękuję wam oczywiście za te subskrypcje, za to, że ze mną jesteście. To jest niesamowite, moi kochani. Nie, nie umiem, po prostu nie umiem, <laughs> tak się peszę. No, dziękuję, bo to jest coś wielkiego <laughs> dla mnie przynajmniej. A dziś, moi kochani, kosmetyczka miesiąca. Coś, co zamierzałam już od dłuższego czasu. Myślałam o tym już bardzo długo. Bardzo lubię oglądać, słuchajcie, kosmetyczkę miesiąca u Igi. Iga Pawlak kanał. Zapraszam was oczywiście serdecznie. Iga już dodała, słuchajcie, kosmetyczkę miesiąca lipca. Jest już u niej na kanale, także oczywiście jak już obejrzycie mój odcinek, to zapraszam was do Igi. Igę oczywiście bardzo serdecznie e, pozdrawiam, jeżeli będzie oglądać ten film, bo tak naprawdę to ona <laughs> mnie zmotywowała do nagrywania tej kosmetyczki miesiąca. Ja bardzo lubię oglądać kosmetyczkę miesiąca i zawsze właśnie u Igi byłam bardzo ciekawa, co ona będzie, słuchajcie, używać w kolejnym miesiącu, co ona tam wrzuci do tej kosmetyczki. Zawsze to mnie tak fascynowało. Moja kosmetyczka lipca to będzie taka trochę kosmetyczka wyjazdowa, bo w lipcu pojawię się w Polsce. Będą tutaj raczej takie kosmetyki, które będą bardziej praktyczne, ale to, słuchajcie, zaraz wam wszystko pokażę, więc jeżeli jesteście zainteresowani moją kosmetyczką miesiąca lipca, to oczywiście zróbcie sobie coś dobrego do picia, rozsiądźcie się wygodnie w fotelu i słuchajcie, zapraszam was oczywiście na film. Dobra, podpinamy włosy, moi drodzy, bo po prostu przyklejają mi się do twarzy. Ja mam na twarzy tylko i wyłącznie pielęgnację. Zaczniemy od oka. Ja wam po kolei będę pokazywać, czego używam. Na oczy oczywiście baza od Natashy Denony. Ja mam ją w odcieniu Light Beige. Myślę, że baza to nie jest taki jakiś bardzo ciekawy kosmetyk, to jest taki basic. No i myślę, że ta baza będzie się powtarzać, no bo chciałabym ją zużyć, nie chcę, żeby mi się zepsuła. Baza nałożona i słuchajcie, czas na paletę i paleta, którą ze mną, która ze mną będzie podróżować, to jest Flower Power od B H Cosmetics. Był oczywiście film z tą paletą. Jest to paleta, którą e, kupiłam już późno, późno. Polowałam na nią, można powiedzieć, i wam tam właśnie mówiłam o tym filmie. Musiałam kupić tą paletę, bo ja bym sobie nie wybaczyła. Wiecie doskonale, że ja jestem trochę hippies <laughs> Uwielbiam pacyfki, no i zobaczcie, jak ta paleta wygląda teraz. Widziałam, słuchajcie, w T K Maxie. Nie wiem, czy mam zdjęcia, jak coś to wam tutaj wrzucę. Byłam ostatnio i widziałam taką, w takich właśnie kolorach musztardowych, takie wiecie, lata późne sześćdziesiąte, trochę początek siedemdziesiątych. O, takie wiecie, hippie kolory, fajnie, takie, och, przepiękne. I taka właśnie była okładka, też taka hippisowska, wiecie, flower power, kwiaty, piękna. Zresztą no tutaj widzicie. I byłam po raz kolejny, to widziałam już inną w takich żywszych kolorach, ale nie wiem właśnie, jak ta paleta wygląda w środku. Ta pierwsza mogłam ją jeszcze zobaczyć, a ta druga już była zaklejona, więc no nawet nie można było zobaczyć, ale bardziej ciekawiła mnie ta pierwsza, bo wiecie, ona jeszcze miała takie kolory właśnie zgaszone, takie zielenie. Nie mam takiej palety, nie była jakaś droga, więc to jakaś pewnie firma, wiecie, nawet nie pamiętam, jaka to jest firma, w ogóle jej nie kojarzyłam. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć cena w funtach ta paleta kosztowała. Kurczę, jak się pojawi gdzieś, to ją chyba wezmę, bo została w mojej pamięci, słuchajcie. Zabieram ze sobą tą paletę i to będzie paleta lipca. Przepiękne kolory, fiolety, moje ulubione, fiolety, róże, brązy, takie ciepłe. Tutaj są wspaniałe, słuchajcie, nazwy tej cieni: Dream, Peace, Hippie, White, Chill, Growy, Roxy, Lava Lamp, Vibe, Disco, Digit. <laughs> Cudowne są nazwy tych cieni. No i sama paleta jest cudna, ona jest po prostu taka totalnie moja. Dzisiaj jaki makijaż stworzę, wtedy zrobię taki mega makijaż, bardzo mi się podobała. Dzisiaj nie wiem, co zrobimy. Pewnie zaczniemy sobie, słuchajcie, od tego cienia jasnego tutaj Chill, czyli jest taki jasny. Tu sobie tak na razie przypudrujemy powiekę tym Chillem, wyrównamy sobie tutaj koloryt. Nie no, muszę na siebie wziąć ten kolor, bo po prostu czuję, że jak go obróciłam w drugą stronę, żeby nie wiało na mnie, to słuchajcie, cały czas mi spływa wszystko. U was też jest tak gorąco. Masakra jakaś, no niby jutro ma padać deszcz. Wczoraj myślałam, że zemdleję, po prostu nie mogłam funkcjonować. Wszystko robiłam na raty. Musiałam siadać, odpoczywać, <laughs> bo nie byłam w stanie normalnie, mówię wam, funkcjonować. Opowiem wam, że ten cień zrobił się taki jasny, bo trochę mi się buzia opaliła. Oczywiście widać, że mój nos jest jeszcze, jeszcze czerwony. Wiecie, ile mam piegu? Maskara, jestem jak Pippi Langstrumpf. Lecimy z brązikami, uwielbiam je. One są takie ciepłe, ale nie takie przesadnie ciepłe. Zacznijmy, słuchajcie, od Roxy. Roxy to jest Roxy. Tutaj nie ma, wiecie, jakiegoś takiego powalającego pigmentu, ale jest spoko, tak? Widzicie? W zasadzie tylko jednym pociągnięciem już nałożyłam sobie ten cień na powiekę. Szybko można sobie, wiecie, wykonać makijaż tą paletą. I tutaj są takie moje kolory, więc ja w tych kolorach będę się czuła dobrze. Myślałam, żeby po prostu nie brać tej palety, bo ja mam palety w Polsce z Glam Shopu, z kalendarza adwentowego i mówię, może czas po prostu zacząć używać tamte palety, ale wiecie co? Tam są takie błyski. Nie zawsze ich będę chciała użyć. Niektóre są troszeczkę brokatowe, a tak na co dzień wolałabym coś właśnie takiego delikatniejszego. No i przede wszystkim pamiętam, że tamtymi matami trzeba było się troszeczkę namachać. Ja nie jestem przyzwyczajona do tych cieni. Nie są złe oczywiście. Był makijaż też tą paletą, to był makijaż jedną marką tego Glam Shopu, ale powiem wam, że Tą paletą wiem, że zrobię sobie szybciutko makijaż fajny, który mi się będzie podobał, a tam muszę się namachać. Widzicie, tu mam już przepiękne cieniowanie. Nie wiem, czy ja będę tutaj dodawać jakieś fiolety dzisiaj, bo podoba mi się w takich brązach, się czuję dzisiaj dobrze. I na środek powieki może nałożymy sobie jakieś złotko, tylko nie wiem, czy tutaj ten disco. Może tak, bo jest taki jaśniejszy. Zaraz wam to pokażę w ogóle słod. Fajny, widzicie? Tak fajnie odbija światło, nie jest właśnie taki jakiś mega intensywny. Pięknie odbija światło, bardzo mi się podoba i chyba właśnie go dzisiaj użyję. Więc nałożymy sobie N Y X Glitter na środek powieki. Zrobimy sobie dzisiaj taki prosty makijaż, bo wiecie, wszystko ze mnie spływa. Chciałabym jeszcze nagrać, <laughs> słuchajcie, jeszcze jeden film, żeby was w ogóle nie zostawiać, słuchajcie, na lipiec bez filmu. Widzicie, bardzo ładny makijaż, strasznie mi się to podoba. No ja oczywiście błyski palcem, ja się, wiecie, nie nauczę nakładać pędzlem, ja paluchem zawsze szybko. Widzicie, ale o to chodzi, że jestem w stanie sobie szybciutko zrobić makijaż. Tu sobie machnęłam tym Roxy, wcześniej sobie tylko przypudrowałam chillem, nałożyłam palcem błysk i w zasadzie mogłabym tak już lecieć miasto, no nie? Ale ja sobie jeszcze przyciemnię zewnętrzny kącik, bo bym się źle czuła. I wezmę sobie może na początek ten Radical, tak się nazywa ten cień, gdzie on jest tutaj. Patrzcie, jaki piękny w ogóle. No tutaj te brązy są takie faktycznie, że ta... Chodzi mi o to, że cienie w tej palecie są spójne po prostu z tą okładką, że to jest właśnie wszystko w takich odcieniach tamtych czasów. Dobrze to mówię? O, widzicie, jak się oko tutaj powiększyło troszeczkę. Bardzo mi się podoba. I myślę, że tak sobie to zostawię, słuchajcie, dzisiaj. Może później jeszcze zrobimy jakąś dolną powiekę. Czas na podkład i ja znalazłam ostatnio coś takiego jak Skin Paradise Tint Water Cream, coś takiego. Teraz sobie szukałam opisu w internecie na temat tego produktu i zauważyłam, że to jest niedostępne. Widziałam, że można to tylko na eBayu i na Allegro kupić. Z tego, co sprawdziłam na rynku polskim, jest coś takiego, ale jest zmieniona szata graficzna. W sensie, że to może mieć już sto lat. <laughs> Nie no, żartuję, ale to nawet nie pamiętam, jak ja to kupiłam. Nie pamiętam totalnie. Wiem, że ja tego nie używałam, bo to jest kolor Fair zero trzy i to jest ciemne. A teraz się opaliłam i stwierdziłam, to jest taka tubeczka, stwierdziłam, że kurczę, fajne, fajnie będzie tego użyć i to jest takie, widzicie, aż pomarańczowe troszeczkę <laughs> nawet. Ale o dziwo to jest niewidoczne. Czekajcie, może ja zmyję te słocze i wam pokażę i zobaczymy, czy to ciemnieje, czy nie ciemnieje. Tak zróbmy. Taka kropeczka i już wam pokazuję. Wygląda ciemno, ale o dziwo jak się to rozłoży, to nie widać tego, że to jest jakieś bardzo ciemne i bardzo szybko się to nakłada. Nałożyłam to może dwa razy, to miałam na buzi. Powiem wam, że fajnie mi się to sprawdzało. Także ja właśnie chciałam coś takiego lekkiego, bo tak jak wam mówię, jak jestem w Polsce, to albo się nie maluję, albo wiecie, robię makijaż na szybko i potrzebuję takich produktów, którymi szybko sobie, wiecie, wykonam makijaż, których jestem pewna. Tego nie jestem pewna, ale wiem, że szybko sobie jestem w stanie ten makijaż wykonać, więc zróbmy to. I ja sobie robię tak, że nakładam sobie to na twarz i szybciutko sobie to, wiecie, Rozsmarowuję. Zrobię na jednej połowie twarzy, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Ładnie pachnie, tak jak jakieś serum perfumowane. Mm, piękny zapach. Moja skóra ostatnio nie wygląda za dobrze, mam jakieś przebarwienia. Będę chciała na pewno sobie jakoś ten kolory delikatnie chociaż, może nawet nie wyrównać, ale chociaż troszeczkę przykryć te delikatne niedoskonałości, bo ja lubię, jak latem moja skóra, wiecie, przebija. I teraz sobie to docisnę gąbeczką. I tak sobie na szybko, wiecie, przeczytałam opis tego produktu, bo oczywiście wcześniej tego nie zrobiłam, bo znalazłam, słuchajcie, to na Allegro. Tylko że jest na pewno jedno w takim opakowaniu za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, ale za siedemnaście dziewięćdziesiąt ceny są po prostu mega, powiem wam, tego kosmetyku. siedemnaście dziewięćdziesiąt jest ten w nowej szacie graficznej, w tej innej, bardziej dostępnej. Powiem wam, że nawet w tej nowej szacie graficznej tutaj nie jest jakoś bardzo dostępne. No, także sprawdzałam w Polsce i na Allegro jest. Powiem wam, że zobaczcie, niby to ma być taki produkt tintujący, a patrzcie, jak ładnie, tutaj go nie mam. I tu już jest moja skóra, przebarwienia. A zobaczcie, jak tu ładnie wygląda. Przepięknie wyrównał koloryt skóry. No krycie jest, powiem wam, takie średnie, ale naturalne. I to właśnie pisałam w tym opisie, że ten produkt jest rozświetlający, ale to rozświetlenie, wiecie, nie jest takie, ja nie lubię rozświetlających produktów, ale to rozświetlenie nie jest takie, wiecie, że świecę się jak rozświetlacz, no nie, widać mnie z kosmosu, tylko to jest taki naturalny blask. Taki po prostu pielęgnacyjny blask. Podoba mi się to i po prostu ten produkt jest ultra lekki, w ogóle niewyczuwalny na skórze. Więc to jest coś idealne na lato. Jeszcze mam nadzieję, że wiecie, przetrzyma te upały. <laughs> Szybko sobie rozsmarowałam, wiecie, ja lubię wklepać porządnie podkład czy krem B B w skórę i klepę, i klepę, i klepę i zawsze to tnę, bo byście nie wytrzymali i ten film trwałby bardzo długo, a tu rachu ciachu wklepałam i to jest naprawdę szybko, przepięknie się wpracowuje w skórę. No po prostu jestem zachwycona. To jest moje może trzecie użycie tego produktu i zobaczcie, jak przepięknie wygląda i o dziwo, no teraz pasuje. Troszeczkę ciemnieje, minimalnie. Zaraz zrobię świeżą kropkę, to wam pokażę i nałożę sobie już poza kamerą na drugą część twarzy. Tutaj jest ten poprzedni, troszkę pomarańczowy, a tu jest świeży, więc różnica jest naprawdę minimalna. I tak się już prezentuje skóra po nałożeniu tego tintu na drugą stronę. Bardzo fajnie, taka zdrowa, rozświetlona i powiem wam, że ma nawet spoko krycie. Dobra, korektor i mam, y, słuchajcie, trzy korektory. Pierwszy to jest oczywiście Elf, bo muszę przykryć czymś te cienie, ale z racji tego, że właśnie ten Elf jest bardzo mocny i on mi się zbiera w zmarchach, to będę sobie nim przykrywać tylko i wyłącznie tu te zasinienia. A mam tutaj jeszcze dwa właśnie takie lekkie korektory. Tutaj mamy Magic Pen Brilliance, są to obydwa korektory rozświetlające i oba są z Lovely. I ten jest też concealer Lovely, jakiś kawowy, korektor rozświetlający pod oczy z kofeiną, korektor rozświetlający pod oczy. Tak one się prezentują. Tu jest ten z kofeiną. Tu mamy odcień, jaki to jest odcień? Nie ma koloru, a ten drugi, ten niekofeinowy, też nie ma żadnego koloru, słuchajcie. Więc nie wiem, wzięłam tak, bo ja lubię Takie korektory właśnie z pędzelkami. Już raz go użyłam. Pokażę wam ten z kofeiną, jaki ma kolorek. Może tutaj. Taki jasny, ale nie za jasny. I tutaj ten drugi. O, ten jest już ciemniejszy, ale wezmę sobie oba. Czy ten jeszcze w ogóle tu jest? O, jest. Ten jest żółty, ten z kofeiną, a ten jest bardziej taki różowy. Oba sobie wezmę, bo oczywiście, wiecie, będę sobie testować, tak? Ale najpierw sobie weźmiemy kropeczkę tego elfa, bo mam dzisiaj takie siniaki dość mocne, intensywne. Ja mam ten elf w jakim kolorze? No czy tutaj też nie ma koloru? Light Sand, słuchajcie, i pokażę wam swatcha, jak już pokazuję wszystkie. O, w ogóle inny kolor, tutaj jest ten <laughs> trzy kolory biorę, słuchajcie, korektorów i on mi bardzo ładnie, wiecie, jest taki ciemniejszy, bardzo ładnie mi przykrywa te zasinienia, tylko właśnie o to chodzi, że ten korektor od Elfa jest mocny, a ja nie lubię się za bardzo z takimi korektorami, bo one mi wchodzą w zmarchę. No i on jest mocny, bo on, widzicie, trochę się odcina, tutaj jest taka zmarcha, taka tapeta trochę, a tu mamy taką delikatną twarz. Nałóżmy sobie jakiś korektor, a może je sobie wymieszam, te dwa, te od Lovely. Więc żeby już nie marnować swatcha, to sobie, wiecie, troszeczkę wymieszam. Bardzo ładnie rozświetlają tutaj tą strefę pod okiem. Uwielbiam rozświetlające korektory. To są bardzo takie, widzicie? O, jak tutaj dużo dałam. Połączyłam je i taki jest, o, rozświetlenie za mocne. Byłam zaskoczona, bo one były w jakiejś takiej totalnie małej cenie i nikt o nich nie mówi. A ja, no tak jak wam mówię, no uwielbiam po prostu te korektory z pędzelkiem. Z Golden Rose miałam, ale te z Golden Rose miały średni pigment. Miałam też taki rozświetlający z Glam Shopu i on też miał bardzo dobry pigment. I czas to wszystko, słuchajcie, przypudrować. I tak, ja się śmieję, bo ja, słuchajcie, nie wiem, czy ten korektor to wytrzyma, wiecie, to jest Claresa Fixing Powder Long Lasting Effect. I słuchajcie, ja się zastanawiam, czy ja dobrze robię, że go biorę. Bardzo chciałabym, żeby ten kosmetyk już się skończył. On strasznie wybiela mi skórę. No nie wiem, nie lubię go. O, powiało go, przepraszam. Nie mogę się przyzwyczaić, słuchajcie, że mam ten kolor. Tak on się prezentuje. W ogóle zauważyłam, że mam bardzo dużo pudrów, których ani razu nie używałam. Także bardzo dobrze, że mamy tą kosmetyczkę miesiąca, to zacznę używać te kosmetyki. Muszę się tutaj trochę od nowa, bo zaczynam spływać, słuchajcie. No i podejrzewam właśnie, że ten puder nie da rady mi tego utrzymać. Nawet się zastanawiałam, czy by sobie na przykład nie przesypać do takiego mojego słoiczka Laury. Laura Mercier uwielbiam, Translucent Loose Setting Powder. To jest mój ulubiony puder. Nie wezmę go, bo ja nie wiem, czy wiecie, jeżeli ktoś tutaj jest dłużej, to wiecie, że ja mam ten czterdzieści dziewięć gramów, tą edycję specjalną, więc raz go wzięłam. Po prostu musiałam się męczyć z tym wielkim opakowaniem. Właśnie, co wam chcę powiedzieć, jeżeli chodzi o kosmetyczkę lipca, to istnieje prawdopodobieństwo, że tutaj może się, słuchajcie, pojawić troszeczkę kosmetyków nowych, dodatkowych. Chciałabym sobie, słuchajcie, zakupić puder z Inglota matujący. Bardzo go lubię i chciałam go kupić tutaj przed wyjazdem, ale okazało się, słuchajcie, że na Look Fantastic on nie jest już dostępny, jest tylko jakiś taki mega ciemny kolor. Chciałabym sobie właśnie kupić, bo to jest świetny puder, który przepięknie matuje, więc tak jak wam mówię, tutaj może się jeszcze coś pojawić, może coś wskoczyć, dlatego w tym podsumowaniu kosmetyczki lipcowej to wam tam właśnie powiem, co wskoczyło, co jak działało, a dzisiaj sobie przypudrujemy, słuchajcie, żeby już nie przedłużać twarz tym właśnie pudrem. Mm, bardzo ładnie pachnie. Miałam przypudrować najpierw połówkę, klepę go sobie i nawet, że ładnie matuje, ale to jest po prostu na chwilę, bo on bardzo szybko się wyświeca i tak troszeczkę rozjaśnia właśnie. Ale tutaj jakoś bardzo chyba nie rozjaśnił. Ja patrzę w podgląd zamiast w lusterko. Chyba jest okej. I tak to wygląda. Tutaj mamy jeszcze bez przypudrowania, skóra jest rozświetlona, a tu jest już fajnie zmatowiona, ale tak jak mówię, to jest wszystko na chwilę. No i też podkreśla trochę suchości, ale trzeba będzie go wykorzystać, więc to jest dobry moment, by go tak wiecie, będę szła do Biedry, <laughs> to, to sobie przypudruję nim skórę. Powiem wam, że czuję się trochę sucho, ale przeżyjemy to, nic dla nas. Razem wszystko przetrwamy, nawet zły puder. <laughs> Kochani, teraz może czas, słuchajcie, na twarz. I właśnie ja wam na samym początku powiedziałam, że będą tutaj produkty z tej mojej kosmetyczki, która jest tak zwana pod ręką. Wiecie, o co chodzi? Że sięgam tylko po nią, a zwłaszcza po te produkty, które są w niej, a nie po inne kosmetyki. Długo się zastanawiałam, czy by sobie nie wziąć jakichś innych kosmetyków mniejszych, a może by coś nowego przetestować, ale tak jak wam powiedziałam, ja na wyjazd muszę mieć sprawdzone kosmetyki, więc testujemy trochę nowości, ale też będą tutaj produkty, które ja używam, które bardzo lubię. Konturowanie twarzy to będą tutaj kosmetyki, które zawsze ze mną podróżują. Zacznijmy od bronzera, już taki pocharowany, wytyrany, <laughs> brzydko mówiąc. Wodoodporny puder brązujący. Numerek Lagoon, jedyneczka i tak on się prezentuje. Tutaj już jest, słuchajcie, denko. On nie jest jakoś bardzo widoczny, co ja lubię, bo ja nie jestem brązerowa. No i on jest taki z delikatnym połyskiem, delikatnie satynowy, więc fajnie będzie odbijał światło. Nałóżmy go sobie. No i ja nie mam tutaj mojego pędzla. O M G! Trochę się pokruszył i zobaczcie, denko już coraz większe. Ale widziałam, że on jest chyba dostępny w stałej sprzedaży. I widzicie? Delikatnie i już jest nałożony. Paleta od Charlotte Tilbury i to jest Pillow Talk, ta jaśniejsza. Ona już trochę ma i tutaj <laughs> pokażę wam, słuchajcie, mój ulubiony róż. <laughs> Widzicie to? Po prostu uwielbiam ten róż. Bardzo mi się podoba i coraz większe jest już to denko. Zresztą zobaczcie, w tych rozświetlaczach też już tutaj na środku się... Oj, poruszałam wami. Na środku też się tutaj, widzicie, już robią takie denka. Najmniej mi przypadł do gustu ten róż, ale zazwyczaj jak biorę tą paletkę, to mam właśnie taką moją bestii i bestii uczy się malować, słuchajcie, na tej palecie. Już tak ładnie, słuchajcie, trzyma pędzel. Nauczyłam ją tak ładnie trzymać. No, chciałabym wam zdjęcie, ale pewnie rodzice nie pozwolą. Teraz ma wakacje, nie chodzi już do przedszkola, więc tak. No i bestii moja właśnie uwielbia ten właśnie róż, także biorę tą paletę, bo oczywiście Maja będzie musiała się troszeczkę pomalować. No a tak naprawdę też go czasem używam, bo on mi ładnie, tak wiecie, koresponduje tutaj z moimi włosami. Tutaj mam właśnie taki jaśniejszy złoty rozświetlacz, różowy rozświetlacz i też na mokro jak go nakładam, to on też inaczej wygląda. Dzisiaj mam taki spokojniejszy makijaż w brązach, więc użyję oczywiście mojego ulubionego różu.
To jest ten. Nie wiem, czy one są tutaj podpisane. Soft Blush i Super Blush, czyli ten, co lubi Maja, jest Super Blush, a ja wolę Soft. Kto by pomyślał? Uczeń przerósł mistrza, słuchajcie. No, Majki lubi kosmetyki. Maja jest moją bratanicą. Wszystkie właśnie szminki, które gdzieś tam zostały, to jeszcze właśnie ostatnio słyszałam, gadałam z mamą właśnie Mai i mówi, chodzi tam do ciebie i się maluje tymi szminkami. Także jest właśnie moją bestie i się razem malujemy. O, jak rano robię makijaż i jest Maja, to nie ma opcji, żeby różu jej nie nałożyć albo rozświetlacza. Nałożymy sobie rozświetlacz i najpierw sobie nałożymy ten złoty. W ogóle mnie kusi, żeby go nałożyć, słuchajcie, na mokro. I tak sobie tylko przejadę. Przepięknie rozświetla. Jest idealny na lato. Nie jest za złoty, za drobinkowy. Podoba mi się. No i oczywiście więcej. Dobra, może zrobimy sobie jakąś dolną powiekę. Mam ochotę na ten rudy Digit. Może go sobie użyjemy. Tylko najpierw weźmiemy sobie ten cień Roxy. Ten tutaj, który mamy tutaj na załamaniu. I tak trochę sobie zrobię takie tło. Tak sobie go rozdymię tutaj. Dobra, i bierzemy sobie jakiś taki malutki pędzelek. Malutki, no może jakiś taki, taki mały kulkowy pędzelek. I biorę sobie Digit. O, tak wygląda Digit. Troszeczkę tu w zewnętrznym kąciku. Jejku, jaki ten pędzelek jest twardy, co mu się stało? Jest, o to mi chodziło. Sobie troszeczkę zmiotę osyp. Jeżeli chodzi jeszcze o oko, to ja sobie biorę czarną kredkę, bo ja sobie nakładam ją na linię rzęs i wtedy zagęszczam w ten sposób właśnie rzęsy i one się wydają pełniejsze. Ale dziś, moi drodzy, nałożę sobie brązową kredkę. Mam taki brązowy makijaż. To jest taki ciemny brąz od Eyeko. O, taka kredeczka. No i ten brązik oczywiście też wrzucamy, słuchajcie, do kosmetyczki miesiąca. Mam taką kredkę od Sephory. Jeszcze jej nigdy nie otwierałam. Ona jest wodoodporna, więc super. Nazwy nie przeczytam, bo to są jakieś takie małe literki, ale zero sześć to jest kolorek. Tak wygląda ta kredeczka. To jest taka cieniutka. Cieniutki taki rysik. <laughs> Tak to się nazywa rysik. Ja nie mogę, bo Krzysiek tak zaczął mówić. On tak mówi na kredki. Rysik. Sprawdzam sobie teraz kolorek. Widzicie, nie? Zróbmy sobie może swatcha. No kredka jest wodoodporna, więc fajnie. Będzie trwała, idealna na lato. To jest taki ciemny brąz. Czekajcie, bo nie mogę wam tu pokazać. O, ciemny brąz. Jejku, jak ona szybko zastyga, fajnie. Ja nie jestem przyzwyczajona do takich cienkich kredek. Wiecie, lubię tą, tą grubą taką. No ale ta będzie bardziej precyzyjna i podoba mi się, słuchajcie, kolor, bo to jest taki prawie czarny. Fajna, powiem wam, szybko się nią rysuje brwi. Ja jeszcze oczywiście sobie troszeczkę tak rozmywam tą kredkę, tylko że ona właśnie zastyga, więc to nie jest takie proste. No przepięknie to leży, strasznie się podoba. W ogóle jestem ostatnio zachwycona produktami od Sephory. A najlepsze jest to, że żel, jaki będziemy używać, też jest, słuchajcie, od Sephory. Ja go właśnie używałam ostatnio, jest pierwsze wrażenie będzie, ale oczywiście później, bo film miał być tydzień temu, a nie udało mi się go zmontować. Natomiast mam nadzieję, że jak najszybciej się pojawi na kanale i tam jest test właśnie tego żelu, test podkładu i test jeszcze innych kilku produktów, ale zobaczcie, jak mega wyglądają i to nie jest też taki za ciemny kolor. Chyba znalazłam, słuchajcie, idealną kredkę. Tutaj mamy żel. Jejku, muszę wam to pokazać. Zobaczcie, jakie rzeczy tutaj wychodzą z tego żelu. Takie obrzydliwe tutaj gluty.
Zobaczcie, zobaczcie tego. Obrzydliwy glucior. Masakra. Za każdym razem jak nakładam ten żel, to jest fascynujące, moi kochani. Ja tylko sobie tutaj przeczeszę szybciutko te brwi. I brew jest ready. Jeszcze czasami sobie je przyklepuję, ale dzisiaj mi się nie chce. I tak one się fajnie trzymają, no ale ja lubię, jak one nie opadają. Mi jakoś tak dziwnie opadają te brwi. Po prostu jestem tak zadowolona z tych produktów, że po prostu jestem w szoku. I aż chcę testować więcej kosmetyków od Sephory i na pewno będę chciała kupić sobie kredkę taką multichromową, zieloną, także może w następnym, w następnej kosmetyczce będziemy mieli taką kredkę. Dobra, jeżeli chodzi o maskarę, to biorę sobie Fenty Beauty, ale bardzo chętnie bym sobie kupiła jakąś wodoodporną, więc y, możliwe, że jakaś inna maskara się tutaj jeszcze pojawi. Oczywiście zostały nam jeszcze pomadki. Pokażę Wam jeszcze konturówkę szybko, jaką biorę. Jest to Delia Lip Liner i z tego mam też czarną kredkę. Bardzo lubię te kredki, bo one konturówki i kredki od nich, bo fajnie zastygają i to będzie taka uniwersalna po prostu kredka. No i pomadki. Moi drodzy, ja sobie tutaj wstępnie wybrałam kilka. Tak mniej więcej patrzyłam pod kątem tego, co wiecie, co ja będę tam robić. Raczej poszłam w takie nudy, bardziej takie praktyczne kolory na co dzień, chociaż to też jest idealny kolor na co dzień, uwielbiam. Golden Rose Matte Lipstick, numerek szesnaście, przepiękny kolor, tylko po prostu muszę wziąć strugaczkę do tego. Przepiękny malinowy odcień, uwielbiam tą pomadkę. Też od Golden Rose tutaj mam numerek dziesięć i to jest już nude. I to jest już taki różowy nude, tak się prezentuje. W ogóle te szminki są bardzo brudne, no nie? Zobaczcie, mm, przepiękny kolorek. No i też pasuje, żeby on ze mną jechał. I z tego mam jeszcze podobną, tylko trwalszą od Nudestick. To jest Blossom i ona jest trochę jaśniejsza, bardziej matowa. Tu jest Golden Rose w podobnym odcieniu, to jest Nudestick. No, ale one też ładnie się razem prezentują. No to myślę, że powinny, y, powinny jechać ze mną. Z takich nude'ów mam jeszcze maczka Velvet Teddy. Uwielbiam go. On się jakoś tak rozpuścił w tym cieple, jak on się błyszczy. Dobra, zrobię wam swatcha. Też przepiękny kolorek, więc maczek taki nude różowy na co dzień, fajny. Bo na przykład te to są cięższe pomadki, a ta od Nudestick to w ogóle ona tak wysusza mega usta, że to jest dramat jakiś. Ta będzie taka fajna na co dzień, no. Chyba najlepiej będzie pasować właśnie z tą konturówką, także Machi Machi to jest ulubieniec czerwca w ogóle. Słuchajcie, nie robiłam teraz ulubieńców czerwca, bo za mało ich było, ale to, słuchajcie, to jest strawberry, znaczy to jest dwieście cztery kolor semi-matte, półmatowa pomadka, ale ja ją dawałam, słuchajcie, w makijażu, nakładałam ją w makijażu strawberry makeup, jak był ten trend, i ona jest w ogóle taka właśnie truskawkowa, zobaczcie, no, no truskawa, nie? Więc ona by idealnie pasowała. To jest y, A Wings of Color Star Secret, bardzo lubię. Ona w ogóle miała być matowa, a w końcu przyszła z takim połyskiem, miała być ciemniejsza, ale mi się podoba, więc ona też mogłaby jechać z nami. Tutaj mam, Jejku, czy ja wezmę wszystkie pomadki, które sobie przygotowałam? Masakra. Tutaj mam też jeszcze So Good od Lottie London, Slay All Day. I ona jest tutaj, też podobna do tego Strawberry, też ładnie by wyglądała. Coś, co zawsze ze mną jeździ i to jest oczywiście Posy K. <laughs> Ja nie umiem tego wymawiać. Po, Posy, Posy K. To jest oczywiście Kylie i to jest już bardziej taki kolor, który pasowałby tutaj. Taki nude. Tutaj jest Kylie. Bardzo ładnie się utrzymuje, też trwała pomadka. Ta bardzo ładnie pasuje z tymi cieniami, słuchajcie. Ona jest przepiękna. To jest chyba Catrice, tak, Shine Bomb zero sześćdziesiąt. Tak się prezentuje. Też takiego widzicie? Z tych wszystkich nie mam takiego. Też by fajnie jakby jechała ze mną. No i jeszcze mam błyszczyk od Fenty. Fenty jeździ zawsze ze mną. Uwielbiam. A, nałożę sobie. Fajnie mi nawilża usta i raz prawie zgubiłam w górach i tak mówię, jejku, musimy się wracać, a okazało się, słuchajcie, że zgubiłam, miałam dziurę w kieszeni. Zgubiłam, ale w plecaku. Więc tak się prezentują moje wybory. Jeszcze mi czegoś brakuje, jakiejś takiej brązowej mi brakuje, nie mam. Nie no, wiecie co, nie wezmę tyle. Ten strawberry raczej ze mną pojedzie. Musimy zrobić selekcję, bo wszystkiego nie wezmę. Na pewno błyszczyk od Fenty. No maczek to musi jechać. Może weźmiemy sobie te Golden Rose. Dobra i tyle. Tyle, bo ja i tak planuję sobie kupić jakieś pomadki, więc te odpadają i zabieram ze sobą cztery pomadki i jeden błyszczyk. Dobra, już zostanę, słuchajcie, w tym błyszczyku. Tak się prezentuje makijaż y, mój, lipcowy. <laughs> Tak się prezentuje, słuchajcie, kosmetyczka miesiąca lipca. Jest tego nawet sporo, ale nie tak dużo. Właśnie tak chciałam, żeby to tu jeszcze było jakieś miejsce na nowe kosmetyki, no więc tak, dajcie mi znać, moi kochani, co myślicie o nowej serii na moim kanale. Czy będziecie oglądać, czy się cieszycie, że będziemy sobie robić taką kosmetyczkę miesiąca. Jestem bardzo podekscytowana, bo tak jak wam wspomniałam, będę sobie testować kosmetyki, których dawno nie używałam. Ostatnio właśnie robiłam Get Ready With Me, które miało się pojawić na tym kanale, ale pojawi się troszeczkę później. Tam też testowałam kosmetyki, które już trochę leżały u mnie w szufladzie, więc kilka mi się nawet spodobało, więc myślę, że przemycimy je do kolejnej kosmetyczki miesiąca. A na dziś to już wszystko. Dajcie znać, jak podobają wam się moje wybory, co myślicie o tym makijażu, no i przede wszystkim dajcie znać, co myślicie o tym pomyśle na kosmetyczkę miesiąca. Moi kochani, żegnam się z wami, jak zawsze życzę wam przemiłego poranka, popołudnia, wieczora. Trzymajcie się cieplutko, ściskam was, buziaczki, do następnego.